Dzień dobry. Kilka lat temu dla francuskiej stacji telewizyjnej zrealizowałem cykl filmów o telewizji dziewcząt i chłopców. Było o Klubie Pancernych, Zwierzyńcu, Niewidzialnej Ręce, Latającym Holendrze, Piątku z Pankracym, o twórcach Maćku Zimińskim, Michale Sumińskim i Bogdanie Sienkiewiczu. Zebrałem wówczas dużo materiałów, które nie mogły się zmarnować. Zebrałem wiele anegdot, kulisów telewizyjnej kuchni, opowieści, o których nikt nigdy nie słyszał poza ludźmi, którzy je przeżyli. Każdy program rozpoczynał Maciek Zimiński w ten sposób, nie wiem, czy pamiętacie. Dzień dobry, dziewczęta i chłopcy. Dzisiaj o Klubie Pancernych. W 1966 roku we wrześniu Telewizja Polska rozpoczęła emisję serialu Wszechczasów, bo tak go nazywają niektórzy, Czterej Pancerni i Pies. Do ekranu z bratkiem zaczęły napływać listy od dziewcząt i chłopców z całego kraju. Pisali w nich o załodze, o sztabie podwórkowym, o klubie, o zadaniach pancernych. Maciek Zimiński szybko podchwycił ten pomysł i już we wrześniu 1966 roku na antenie telewizji Dziewcząt i Chłopców rozpoczęła się emisja telewizyjnego Klubu Pancernych. Pierwszym zadaniem dla wszystkich było tworzenie załóg. Tak o tym opowiada Maciek Zimiński.
Dygresja, no bo nie wszyscy mieli psa. To mieliśmy załogę, która miała łódź podwodną, bo to była rybka w akwarium. Czy mieliśmy taką załogę na przykład we Wrocławiu, która miała kota, nie swojego, tylko żyjącego dziko na cmentarzu sąsiadującym tam z domami tych chłopców. I oni się zgłaszali oficjalnie z tymi zwierzakami. No tu, zakrywając ze wstydu troszkę oczy, powiem, że niekiedy w roli szaryków występowały dziewczynki. <laughs> Bo jak chłopcy nie mieli psa, no to mianowali szarikiem jakąś tam dziewczynkę. Ale były to bardzo rzadkie przypadki, bo dziewczynki żeśmy zawsze bardzo szanowali, do dzisiaj zresztą lubimy je.
Tak było. Program namawiał, by dzieci dbały o przyrodę, opiekowały się zwierzętami, walczyły z chuligaństwem, pomagały rodzicom w domach. Ponieważ zbliżała się zima, jednym z zadań było założenie pancerzy ochronnych na psie budy. W całym kraju takich pancerzy założono kilkadziesiąt tysięcy i tutaj telewizyjny Klub Śmiałych wygrał rywalizację z Towarzystwem Opieki nad Zwierzętami.
Po 2 miesiącach pierwsza część Klubu Pancernych dobiegła końca, bo zakończyła się emisja pierwszych 8 odcinków serialu. Natomiast w 1969 roku rozpoczęła się emisja drugiej części telewizyjnego Klubu Pancernych, ogromnego.
Jako pierwszy, bo temu nie towarzyszył od razu serial. Na początku szedł Gniewko, syn rybaka.
Ale jeszcze Gniewka grał Marek Perepeczko.
Grał Marek Perepeczko. Szedł Gniewko dlaczego? Dlatego, że sięgaliśmy do starej historii, do rycerstwa. Potem poszły przygody pana Michała, rycerstwo. A dopiero na koniec 21 odcinków Czterech Pancernych, czyli było to wykorzystanie słowa pancerni do tego, co w polskiej tradycji militarnej znaczyło. Pancerni to byli rycerze okuci w zbroję.
I to była prawdziwa telewizja interaktywna. Dzieci bardzo żywiołowo i spontanicznie reagowały na to wszystko, o czym opowiadano w telewizyjnym programie. Niedoścignionym przykładem telewizji interaktywnej była druga wielka akcja Klubu Pancernych – Bitwa o życie. Uczono dzieci przepisów ruchu drogowego, bezpiecznej jazdy na rowerze, a na koniec zorganizowano ogólnopolskie zdobywanie pierwszego prawa jazdy, czyli karty rowerowej. W kilkunastu tysiącach szkół w całym kraju zorganizowano kursy, gdzie milicjanci, instruktorzy z PZMOT-u uczyli nas, jak poruszać się po drodze, jak czytać znaki drogowe i jak zachować bezpieczeństwo, jeżdżąc na rowerze. 31 maja 1970 roku, być może niektórzy pamiętają, zorganizowano w całym kraju wielką akcję, czyli egzamin na kartę rowerową. Czy wiecie, ilu przystąpiło do tego egzaminu? 850 tysięcy dziewcząt i chłopców w całym kraju. Jednego dnia zdobyło kartę rowerową. Taka to była telewizja dziewcząt i chłopców, taki to był Klub Pancernych. Napisałem książkę o telewizji dziewcząt i chłopców. Znajdziecie w niej ciekawostki o wszystkich programach. Znajdziecie w niej kulisy telewizyjnej kuchni. Znajdziecie w niej ciekawostki o ludziach, którzy ją tworzyli. Poznacie od wewnątrz cały proces powstawania pięknej telewizji, złotej karty telewizji dziewcząt i chłopców, która uczyła nas, maluchów, żebyśmy byli aktywni, żebyśmy się do siebie uśmiechali, żebyśmy mogli i potrafili bezinteresownie pomóc innym.
Książka o telewizji dziewcząt i chłopców ukaże się pod koniec tego roku. Wesprzyj wydanie książki Telewizja Dziewcząt i Chłopców – Historia niczym baśń z innego świata. Możesz to uczynić na portalu www.zrzutka.pl/TDC lub wpłacając pieniądze na podane konto. W tej książce wielu z Was odnajdzie swoich rodziców lub dziadków, odnajdzie brata lub siostrę, kolegę z bloku, koleżankę z podwórka, kumpli z klasy czy sympatię z wakacji. Być może odnajdzie także siebie. Liczy się każdy gest. Dziękujemy.